Cześć jeszcze raz, ja dzisiaj. Słuchajcie, prawda jest taka, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, tak? Właśnie dostałem SMS-a o tym, że ja się mam z żoną rozliczyć naszego majątku wspólnego polubownie, o co notabene prosiłem ją wielokrotnie, jednak chcąc sobie przywłaszczyć pewne dobra, takie jak firmowe komputery i tak dalej, bez których no niestety nie jestem w stanie zarobić. Także na przykład samochód, który jest towarem handlowym, który służy do zarobkowania, którym ona jeździ obecnie. No nie jest majątkiem wspólnym niestety, mimo że ona jako prawnik powinna to wiedzieć, no nie wie tego, tak? I tutaj pojawia się problem. Zaczynanie granie dzieckiem, zaczynanie wikłania w to dziecko i tak dalej, i tak dalej. Jest to przykre. <clears throat> Jest to przykre niestety. I powiedziałem, że no nie wybaczę jej tego. Po prostu nie wybaczę jej tego, że w swoich rozgrywkach haniebnych, co najmniej haniebnych, wmieszała dziecko tylko po to, żeby uzyskać jakieś tam korzyści. Na czym zapewne by się nie skończyło. No i tyle mam do powiedzenia na ten moment. Zobaczymy, co będzie dalej. Dzięki jeszcze raz za wsparcie wszystkim. Dzisiaj poranne wiadomości też podniosły mnie, że tak powiem, z łóżka i zmobilizowały do tego, żeby się nie poddać po prostu. Także dzięki, do zobaczyska.